Siemka wszystkim. Postanowiłem zmienić sobie olej. Jak widzicie, nie wiem czy widzicie, czy nie widzicie, ale myślę, że widzicie. Zrobiłem dwie i pół motogodziny na weekendowym, czy raczej niedzielnym wypadzie. Motorek właśnie zagrzałem, umyłem i chcę zobaczyć, jak wygląda olej po dwóch i pół motogodzinach, więc, więc postanowiłem sobie go wymienić i zobaczymy, w jakim on stanie jest po tych dwóch i pół motogodzinie, bo, bo to nie są jakieś wielkie koszty wymiany oleju, ale, ale jest kwestia tego typu, że dość sporo. Powiem szczerze, że ta wymiana oleju to mnie w tym motocyklu naprawdę denerwuje przy tej płycie, by czuję, że nie. Czuję, że dość konkretnie siknie. O, olej nie jest taki całkiem zły, powiem wam. Ale, ale widać, że jest pierwszy. Jak widzicie. Mm. Pięknie pachnie. Taki przypalony. Niech sobie ładnie wszystko skapie. O, o rany. Opona mi ślizgła. Okej. Jeszcze raz. Dobra. Nie jestem znowu tak, żeby przeciągać ten, ten silniczek, bo coś się tam... Ten pierwszy, jak wiadomo, ten pierwszy olej to prawdopodobnie leją byle co. Więc lepiej, żeby sobie to wszystko fajnie spłynęło. I zalejemy go nowym olejem. Spływa, spływa. Powiem wam, że fajna jest ta płyta, bo myłem dzisiaj motocykl i fajne ma duże otwory od spodu. Całe te błoto, nie błoto, wszystko ładnie wypada stamtąd. To mi się bardzo podoba w tej płycie, że cały ten brud nie siedzi między silnikiem a, a płytą, tylko wszystko ładnie wychodziło. Do... Gdzieś tam podlałem sobie keszerem, nie keszerem i wszystko ładnie powychodziło. Jakieś grudki, błota, nie błota. A miałem wcześniej inny rodzaj, inny rodzaj miałem właśnie e, płyty w poprzednim motocyklu i, Było właśnie małe te dziurki były i to nie było zbyt wygodne. Okej. Dobra, powinno być. Powinno być. Jak widzicie, opiłków się trochę uzbierało. Niby dwie i pół motogodziny, ale jakieś opiłki zawsze powpadają. Więc tak jak mówię, lepiej ten pierwszy, pierwszą wymianę zrobić sobie w miarę, w miarę szybko. Ja to zrobiłem po pierwszej jeździe, więc, więc jest jak jest. No olej widać, że o, widać jak się pięknie opiłki świecą. No, jednak nowy motor to nowy, no wszystko się dociera, wszystko zaczyna z sobą pracować, więc dobrze jest to, jednak dobrze jest to od razu wymienić. Ale każdy robi jak chce. Niektórzy zrobią dziesięć motogodzin, niektórzy pięć, niektórzy w ogóle. Ja zrobię dwie i pół, z tego, no, z tego pół motogodziny może tak motor przechodził, więc liczę dwie motogodziny. I co? No i będę wymieniał, tylko troszkę jeszcze naleję. Właśnie, co kupiłem? Kupiłem troszkę inny olej, Bellreya. Zobaczymy, co to jest. Czemu ten olej nie inny? Nie wiem, no powiem tak, trochę czytam o tych olejach, pomyślałem, że sprawdzę Bellreya. Też tak powiem, że z polecenia go przede wszystkim dostałem od przedstawiciela motocykli, od którego kupiłem Betę, więc, więc zobaczymy, co to jest. Zawsze sobie tam troszkę leję, żeby to troszkę przeszło przez ten silnik i żeby mi wyleciało z powrotem. Może ta dziura jest na to, że, żeby ten olej ściekał.
No tak, jak wiecie, z poprzednich filmów jeździłem na Nilsie Clutch Trial. Polecam ten olej i nie miałem naprawdę zastrzeżeń co do tego oleju. No ale nowy motor, więc mogę spróbować czegoś nowego. Będę miał jakieś mniej więcej porównanie, czy lepszy jest Bel Ray, czy lepszy jest Nils Clutch Trial. Więc dlatego, dlatego wziąłem Bel Raya. Tak jak mówię, przedstawiciel, do którego myślę, że w niedługim czasie się od-, uśmiechnę o wymianę olei w zawieszeniu. Polecił mi ten olej, więc będę jeździł na nim jakiś czas i zobaczymy, co z tego będzie. Dobra. Jak widzieliście w ostatnim filmie, wjechałem tylko do lasu i urwałem wentyl od tublisa. Dętka jest kupiona. Będzie trzeba tylko zmienić, ale dzisiaj chcę się właśnie zająć wymianą oleju. Okej, graj. Dobra. No to lecimy. Następną wymianę oleju zrobimy pewnie przy dziesięciu motogodzinach. Nie całe, myślę, nie, przy dziesięciu. Zobaczymy, jak ten olej będzie wyglądał, ale przede wszystkim będę widział, jak się mi jeździło na tym oleju, bo Okej. Dobra, tylko nie myślcie tam, że wlałem tam liter, bo sobie odlałem go troszkę. Gra. Okej, zakręcamy maszynkę. Okej, wymiana oleju zrobiona. Gdzieś coś tam kapie. Dobra. Okej. Wymianę oleju mamy zrobioną. Zobaczmy, jak ten olej mniej więcej wygląda. Nie wiem, czy widzicie, ale świecą się opiłki. Nie jest taki zły, ale... O właśnie, teraz. O, teraz widzimy opiłki. Jednak pierwsza wymiana oleju to musi być robiona jednak szybko. Dobra, no to to by było na tyle. Będę się brał za wymianę dętki w tublisie, ale myślę, że większość Was to potrafi. Chciałem pokazać mniej więcej, jak wygląda olej po pierwszej, po pierwszej wymianie i czy warto jest go zrobić w miarę szybko. No myślę, że warto, bo tak jak widzicie, różne opiłki i syfy w oleju są. A lepiej dla naszego sprzętu, jak to nam tam nie pływa, bo będziemy mieć przez to dłuższą żywotność naszego silniczka. Dobra, panowie, to taki tylko szybko filmik zrobiłem, żeby coś tam wrzucić, żebyście widzieli, że coś działa się z motorkiem. I do następnego. Trzymajcie się. Pozdrówka.